Mili Państwo, dziś w Polsce Dzień Kryptologii, zwłaszcza w Poznaniu. To święto w 2007 roku ustanowił Wydział Matematyki i Informatyki Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza, bo właśnie w 2007 roku przypadła 75. rocznica złamania szyfru niemieckiej maszyny kodującej Enigma. Szacuje się, że dzięki odczytywaniu niemieckich depesz II wojna światowa trwała krócej rok, no może nawet dwa. Dziś także Dzień Sekretarki i Asystentki i słusznie, że nazwa dnia jest rodzaju żeńskiego. Panowie to w tej branży tylko najwyżej 10% zatrudnionych. W biurach od rana strzela szampan i pysznią się bukiety. To ja zatwierdzam twoje premie, ja trzynastkami łatam kieszeń, z drogi usuwam ci kamienie, oraczem jestem i lemieszem. Kiedy Maryla Rodowicz zaśpiewała o sekretarce w roku 1986, Związek Zawodowy Sekretarek Polskich wystosował protest, domagając się usunięcia piosenki z radia, jako że traktuje ona zbyt lekko ciężki, codzienny znój pracownicy biurowej. No tak, ale takie skandaliczne piosenki możliwe były za komuny. Dzisiaj nie do pomyślenia. Prasa. W poznańskim Nowym Kurierze z roku 37 jakże atrakcyjna rubryka matrymonialna. Najstarsze, pierwsze i najskuteczniejsze w Polsce biuro kojarzenia małżeństw Piotra Mrówki posiada wielki wybór w kandydatach i kandydatkach z przedsiębiorstwami, majątkami ziemskimi, realnościami i gotówką od 5 do 200 tysięcy złotych. Dyskretnie i honorowo. No i problem, z kim to się trzeba ożenić, żeby zyskać realności i 200 tysięcy złotych gotówki. Dziś data z historii mineralogii i jubilerstwa, bowiem to właśnie 25 stycznia 1905 roku znaleziono największy, jak dotąd, diament świata. Doszło do tego w kopalni diamentów w Pretorii, w Republice Południowej Afryki. Diament ważył 1,33 funta, liczył sobie 3106 karatów i na cześć Sir Thomasa Cullinana, właściciela kopalni, kamień nazwano z miejsca Cullinanem. Po wielu perypetiach został odkupiony i podarowany królowi brytyjskiemu Edwardowi VII jako prezent urodzinowy, aby ustrzec się kradzieży podczas transportu. Z obszerną obstawą morską wysłano do Anglii falsyfikat, a oryginał nadano zwykłą przesyłką pocztową. No i trzeba było przystąpić do oszlifowania. W sumie Cullinan został pocięty na 9 różnych kamieni i około 100 mniejszych. Jego łączna wartość to mniej więcej $1 000 000. A niektóre jego części można obejrzeć w Muzeum Tower of London wraz z innymi brytyjskimi klejnotami koronnymi. Do czego, jeżeli nadarzy się okazja, zachęcał przygodny Londyńczyk Wiesław Kot.